Dzień dobry, dzień dobry drodzy widzowie. Witam w nowym odcinku. Jestem znowu, jak widzicie, no i w moim mieszkaniu wynajmowanym, co prawda na długi termin, ale akurat Jarka znowu nie ma. Wielkie podziękowania, że udostępnił mi, kiedy go tutaj nie było. No i co? Jak tam remonty, pewnie jesteście ciekawi. Właśnie ten odcinek będzie o tych remontach. Chcę Wam to pokazać oczywiście. Popracować trochę. Znowu trzeba popracować przy tym mieszkaniu, bo oczywiście jak to ja nie zrobiłem full remontu takiego, żeby wszystko już było na gotowo. Kilka rzeczy sobie zostawiłem dla siebie, żeby mieć co robić. No i ruszam. Ruszam, zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Znaczy ja już to widziałem, jestem tutaj już od tygodnia, przyjechała też moja rodzina, więc trochę było zwiedzania, wiecie jak jest. Ale już za chwilę wracają do domu, ja zostaję trochę dłużej i będę tutaj działał. Więc to będzie właśnie taki odcinek z tego czegoś i może Wam się tu coś rzuciło w oczy. O, zobaczcie. Haha. Nowinki hiszpańskich licencji turystycznych i prawa hiszpańskiego dotyczącego wynajmu. Tabliczka jest. O tym jeszcze pogadamy dla tych, którzy są zainteresowani. Nie wszystkich to może interesować, ale tych, co to interesuje, to chyba zrobię dedykowany odcinek o tej tabliczce. My sobie jeszcze w tym odcinku ją przylepimy w widocznym miejscu, bo właśnie są takie wymagania w planach. Gdzieś tutaj chyba to zrobię. No i też poopowiadam Wam może kilka takich małych szczegółów, a w dedykowanym filmie zrobimy taki właśnie temat o tych nowych przepisach. A ja ruszam na mieszkanie. Jestem już na mieszkaniu, słuchajcie. Jest od ostatniego razu duży progres. Zobaczcie sami. Przede wszystkim pierwsze, co się rzuca, to podłogi. Nowe podłogi, kurde, od razu robi lepszy efekt. Jest też te okno, wypasione okno wielkie na taras. Na tarasie też są nowe kafelki. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj jeszcze brakuje rolety, ale Wartan mówi, że będzie jeszcze to robił. No mamy małe opóźnienia, co prawda. No ale mi to tak jakoś specjalnie nie przeszkadza. Jakoś specjalnie zimno nie jest, jak na 1 marzec, czy tam 2 marzec. 13 stopni. Jest nowa klimatyzacja tutaj z tym systemem wypuszczania wody. Tutaj niestety było trzeba to zrobić. To jeszcze będzie malowane na biało i poprawiane. Jest kabel do właśnie rolety, bo roleta będzie z silnikiem. Mega mi się to podoba, że będę mógł sobie programować, kiedy roleta ma się uruchomić, kiedy opuścić, kiedy Kiedy podnieść. Tu mamy te drzwi, one są otwierane z dwóch stron, jak widzicie. Bardzo fajny patent. PCV. Troszeczkę zainwestowałem więcej w te okna. To okno kosztowało razem z roletą 1800-1900 euro, gdzie te wszystkie małe okienka to wymieniałem za 200-300 euro do tych innych pokoi. No ale niestety tutaj musiało być okno na wymiar, czekaliśmy na nie 3 tygodnie. I tak to wygląda. No dobra, lecimy dalej. Jest już klimatyzacja, są już rury wszystkie tutaj puszczone. Tu będzie taka zabudowa plastikowa, ale resztę mamy tutaj w ścianie, jak widzicie, kable też w ścianie. Mamy też kabel od maty podłogowej. Tutaj jest 4 metry maty podłogowej puszczone, więc mam nadzieję, że się przyda w zimowe wieczory. Zobaczymy w ogóle, jak to się sprawdza, czy taka mata elektryczna 600 watów. No zobaczymy. Jestem bardzo ciekaw. Nie udało się jej niestety wrzucić tam do pokoju, bo miałem dwie maty zaplanowane, ale coś tam nie wyszło niestety. W drugim pokoju, tutaj już mamy prawie pokój skończony, ale trzeba obrobić drzwi, jak widzicie. Zapalę światło. No i tak tutaj wygląda ten pokój. Ten pokój już jest prawie gotowy. Chyba tu już było malowane. No i chciałbym się tutaj przeprowadzić. Taki jest mój plan. Nie wiem, czy to wypali. Chcę sobie wrzucić tutaj materac i po prostu już tutaj spać. Tutaj ściany były na gładko zrobione już wcześniej, tylko tak dosyć cienko. Nie stwierdziłem, że nie chcę tego poprawiać, nie chcę ładować tutaj dodatkowych pieniędzy, więc sobie odpuściłem. Tu jeszcze trzeba to obrobić. No i tyle. Tak naprawdę tutaj gniazdka założyć i gotowe. Mamy kolejny pokój. Pozamawiałem już dużo gratów, bo myślałem, że to się wszystko szybciej troszeczkę skończy. No i <laughs> tu jest pokój zawalony rzeczami, meblami. Też część rzeczy jest do kuchni, która też jeszcze nie jest skończona. No więc trochę odejdzie, ale są już łóżka, materace. No i widzicie tutaj na przykład te okna. Piękne już wykonane. Ładnie to wygląda. Oho, tu już widzę, Bartek poprawił. No i takie okno, kurde, 200 chyba, czy tam 300 euro i to jest właśnie też PCV okienko, więc fajnie, cicho. W sypialniach będzie bardzo cicho. Tam jest drugie takie okno. O, tu już widzę, poprawił, zalepił to, to jest od kuchni i również mamy tutaj wyjście od klimatyzacji. Tak to wygląda. Było trzeba trochę tutaj poodkurzać może. Tam jeszcze kuchnia, zaraz przejdziemy do kuchni. No tutaj jest wszystko jeszcze zagracone, ale już pomalowane są te pokoje, więc ładnie, ładnie, ładnie. Tutaj też już by można było chyba spać.
Gniazdka sobie będę robił sam, bo nie kazałem robić Bartonowi elektryki. Wiecie, próbuję oszczędzać na jakichś takich rzeczach. Może to nie miało sensu, ale i tak już popłynąłem z tym remontem. Powiem Wam, że kosztowo to wszystko mnie wyniosło zdecydowanie za dużo. Nie tak sobie zaplanowałem to mieszkanie. Myślałem, że będzie to troszeczkę taniej, ze względu na to, że w końcu to jest mieszkanie inwestycyjne. No i tak, <laughs> tak jak wcześniej też opowiadałem, pierw miało być taki niskobudżetowy remont, delikatnie, tylko podłogi, coś tam, ale wychodziło, wychodziło coraz więcej rzeczy. No i grubo. Możliwe, że będę musiał się zamknąć z tym remontem gdzieś tak na cało około 35 tysięcy euro. Już z meblami, z materiałami, z robocizną, nie? Tak Wam powiem. Tak, plus jeszcze oczywiście w tej cenie będzie, tak mi się wydaje, że jeszcze nie mam wszystkich kalkulacji, ale wydaje mi się, że 35 tysięcy to będzie już tak na gotowo, z przygotowaniem mieszkania pod wynajem, czyli z już kupieniem pościeli w odpowiednich ilościach, ręczniki, tamto, sramto, bo to też trzeba jeszcze pamiętać, że trzeba to przygotować na 6 osób, no pościele, prześcieradła i tak dalej, i tak dalej, ręczniki. Lecimy dalej, mamy kuchnię. Kuchnia już też gotowa praktycznie do tego, aby zacząć ją składać. Tu mamy boiler, stary boiler zostawiam. Nie wiem, czy to nie jest błąd, może powinienem sobie jednak wymienić ten boiler, ale na razie go zostawię. Nie chcę już ładować tutaj za dużo. I mamy przestrzeń kuchenną, ale kuchni jeszcze nie ma niestety, widzicie. Ściany już są jako tako zrobione chyba i nawet pomalowane. Tu może jeszcze jedna warstwa pójdzie farby. Kafelki tutaj będą, szafki do samego sufitu, no i blacik, zmywarka i zlewik. Tu będzie dodatkowe gniazdko. Tutaj mam dużo gniazdek. Tutaj okap. Okap, ale pod szafkami też pójdzie tutaj mikrofalówka. Rura będzie w szafkach i tam wyjście. No, myślę, że jeszcze tydzień, tak żeby to było już finał. No ale sami ocencie. Lecimy dalej. Największa zmiana w tym apartamencie, słuchajcie, to oczywiście łazienka, a nawet i dwie łazienki. Przechodzimy do łazienek, które też jeszcze nie są do końca skończone, ale oto i są nowe kafeleczki, nowy kibelek w zabudowie i no, jeszcze końcówka takiego tutaj gipsu dekoracyjnego, gdzie w przyszłości chcę sobie wrzucić pasek LEDowy. Jakiś tutaj jest jeszcze kabel na zwykłe światło. No i tak to wygląda. Słuchajcie, tu jeszcze będzie parawan. Parawan taki, parawan, no szyba. Co mam jeszcze z takich fajnych udogodnień, które tutaj udało mi się wymyśleć, to przede wszystkim no nie ma bidetu, ale jest bateria bidetowa i to jest akurat fajny temat. Słuchajcie, tak wygląda kibelek. Pięknie tutaj woda się spuszcza. Świeże, wszystko jeszcze nieużywane, więc pokazuję Wam. I tu mamy cyk. Tu można sobie odpalić wodę i Nawet fajna sprawa, jeżeli chodzi o czyszczenie. To ma takie ciśnienie, że spokojnie można tutaj opłukać takie różne rzeczy, jakie tutaj się zostawia. To zamykamy, mamy ciepłą, zimną wodę. Bardzo fajnie, jeszcze najlepiej prusnąć raz, żeby pozbyć się tego ciśnienia w wężu. Odkładamy i mamy tak naprawdę dwa w jednym, czyli bidet z kibelkiem. A ja już jestem cały biały, cholera, no tak to jest na remontach. Lecimy dalej. Jak widzicie, też drzwi są nowe, no drzwi też robią robotę przede wszystkim. Fajnie to wygląda. Jeszcze tutaj trzeba je troszeczkę pewnie doregulować, niektóre rzeczy. Czarne klamki postanowiłem, będą też czarne lampy. No i niestety ta elektryka, którą zostawiłem i baranek, jak widzicie na ścianach, no nie jest to jakoś super, ale tutaj ściana jest cała gładka. Po tej stronie jest trochę starego baranka i trochę gładkiego. To też fajnie wygląda. Może być, mi się wydaje, że właśnie chciałem przeoszczędzić, żeby nie robić wszystkich ścian. To by było tutaj dużo roboty, plus dużo materiału, większe koszty, a nie wygląda to źle, to jest wszystko pomalowane na biało. Jest fajnie. Kolejny pokój, słuchajcie, kolejna sypialnia, też już chyba praktycznie skończona, może jeszcze malowanie zostało chyba. Tak, malowanie zostało, więc założyć lampy, ale nowe okna, wszystko pięknie jest, podłogi też fantastycznie. Mamy też nowe drzwi, te są białe po tej stronie, a po drugiej stronie są brązowe, pokażę Wam jeszcze później. No i mamy drugą łazienkę. Druga łazienka, coś na czym mi bardzo zależało, kibelek już jest, ten sam system bidetowy, tutaj jest półeczka, tu jakąś szafeczkę się jeszcze wstawi, światło się akurat przepaliło. No i tutaj mam taką zagwozdkę z tą półką. Wczoraj kupiłem taką szafkę od Vincentego tutaj z Mi Elektro za 160 euro. I to jest bardzo mało. Dlaczego bardzo mało? Bo tak, do tej szafki jest jeszcze zlew i jeszcze lustro duże i jeszcze lampeczka, więc ogólnie w tej cenie to postanowiłem, że to kupię. Trochę za mało tutaj miejsca, chociaż jak się siądzie, jak siądę, to nie jest jakoś źle. Ona właśnie tak będzie tutaj stała, więc widzicie, że spoko, można się nawet oprzeć, można tutaj, no nie wiem, jeszcze się zastanowię, zaraz ją położymy na nóżkach i zobaczymy, czy lepiej to wygląda wizualnie, albo jakby była podwieszona. Tylko taka próba, postawiłem to na nóżkach, bo były w zestawie jeszcze, jest za duże. Trzeba kupić jakąś nową szafkę, a tą zwrócić. Mam nadzieję, że się uda zwrócić tą szafkę. Dobra, mały update, 20 minut minęło, słuchajcie. Założyłem gniazdko, pierwsze gniazdko założone tutaj, takie prawdziwe, czarne, ładne. Ładnie teraz to wygląda. Właśnie plan jest taki, żeby czarne były gniazdka i czarne takie elementy dekoracyjne. Jak widzicie, też już blat jest. W sensie tylko tak przyłożyłem, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Nawet chyba spoko, wpasowuje się to jakoś tutaj w te kolory.
tych liści, więc powinno być ok. Oczywiście to będzie wszystko jeszcze podniesione, zawieszone, no i tutaj będzie pod spodem pralka. Wydaje mi się, że to jeszcze nie jest pomalowane do końca, więc czekam, aż to się wszystko skończy i wtedy dopiero będę robił, nie będę tutaj motał. I tak chyba, ja to zostawiam, nie chcę mi się już dzisiaj tutaj siedzieć, zimno jest strasznie. W sensie, no pewnie tu jest tyle co na dworzu, czyli 14 stopni. W tej samej koszulce już mnie jakoś tutaj zawiało. Trochę będzie mało tutaj gniazdek, ale może sobie wyprowadzę znowu jakieś pętle tutaj w dół i tutaj za kanapą jakieś gniazdko. Z tego będzie trzeba tutaj na pewno gniazdko jakoś puścić pod telewizor. No i tu jest jedno gniazdko też. Dobra, to tyle. Zawijam się z tego mieszkania. Zabieramy się za tabliczkę, bo Wam o tym w końcu wspominałem na samym początku odcinka. Zamontuję ją tutaj. Biorę się za robotę i zobaczymy, jak ona się będzie tutaj prezentować. Nie jest to byle jaka tabliczka, bo... A może za chwilę opowiem Wam historię, jak to zostało wyprodukowane. A na razie robimy. Skończone. Jeszcze tylko ostatnia taka zatyczka tutaj, żeby to pięknie wyglądało. Zobaczcie, jak to fajnie jest tutaj zrobione. Taki ładny, fajny patent. I jest numer licencji, jest legalnie, można by powiedzieć, tak? O to tutaj chodzi, żeby było legalnie. Pewnie część z Was już słyszała o tym, że właśnie zaostrzyły się te przepisy w Hiszpanii odnośnie wynajmu. No i trzeba takie mieć licencje turystyczne. Po pierwsze trzeba ją dostać, to jest standard, tak do tej pory też to było. Jeżeli chce się wynajmować na Booking, to trzeba mieć numer licencji turystycznej, ale teraz nie wystarczy go mieć, trzeba mieć też go wydrukowane w postaci właśnie takiej zunifikowanej tabliczki. No i można to kupić chyba kupić można w urzędzie taką tabliczkę a la rejestracja, jak do samochodu. Ona tam ileś tam kosztuje. No i można też sobie to samemu zrobić. Ja sobie właśnie to, można powiedzieć, zrobiłem samemu. Nie tylko oczywiście to jest jedyny nowy wymóg, jest więcej tych wymogów. Podobno musi być też jeszcze zaznaczone wyjście ewakuacyjne, muszą być numery telefonów do hosta, do tego gospodarza. Ten numer telefonu musi być oczywiście jeszcze dostępny 24 na dobę, 7 dni w tygodniu, tak jak w normalnych hotelach to wygląda. Również musi być oznaczenie instalacji elektrycznej na każdym gniazdku. To już po prostu jest Niezłe przegięcie. Chodzi o to, żeby napisać dla Amerykańców, że tutaj mamy nie 110 V, a 230, jak wiecie. No i podobno może to być w jednym miejscu gdzieś zaznaczone, ale też na każdym gniazdkach można sobie zaznaczać, że jest 230. No i dużo takich jakichś tam pierdół. Tak jak Wam wspominałem, zrobię osobny odcinek do tego, żeby to wszystko skompresować do jednego spoko odcinka, a na razie jest tylko tabliczka. Tabliczka bardzo ładna, tak jak mówiłem, można powiedzieć, że zrobiłem ją sam, ale nie do końca, bo właśnie mój tata ma taką firmę, zajmuje się właśnie reklamą i poligrafią, no i po prostu właśnie mi zrobił taką tabliczkę i tak sobie pomyślałem, kurczę, takie tabliczki dokładnie tego typu, słuchajcie, to nie jest mały koszt. Można sobie kupić taką właśnie tabliczkę za 50 euro bodajże. Za 50 euro można sobie w Hiszpanii zamówić taką tabliczkę na takiej właśnie plexiglas, żeby to ładnie, tak elegancko wyglądało. Pomyślałem sobie, może zrobię takie zapisy. Może mógłbym dla kogoś z Was wyprodukować taką właśnie tabliczkę, gdyby ktoś chciał, bo wiem, że jest tutaj dużo widzów, którzy pokupywali apartamenty, macie te licencje, pewnie też potrzebujecie coś takiego zrobić. Gdyby ktoś chciał, to zapraszam do kontaktu. Tak pomyślałem sobie, mógłbym, gdyby było dużo chętnych oczywiście, to tak zrobić takie tabliczki jednorazowo. Więc wrzucam Wam link w opisie do zapisywania się na takie licencje albo maila zostawiam. Jeżeli ktoś jest chętny, to napiszcie maila, o taki dedykowany mail pod te tabliczki i możemy coś takiego podziałać. Tu jeszcze przy okazji powiem Wam, jakie są ceny takich tabliczek w internecie, bo sobie tak poszukałem. No to tutaj są takie tabliczki właśnie też wykonane na plexiglas, na takim właśnie fajnym materiale, no ale jak widzicie 64 euro. Na samej folii kosztuje 11 euro. Tu znalazłem inną stronę. Tutaj mają z kolei za 49, czyli 50 euro. No nic, będę sobie tutaj coś kombinował. Chyba widzimy się w następnym odcinku, bo trochę już tutaj się nazbierało tego materiału, to takie szybkie odcinki. No i co? Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, jak to wygląda, czy podobają Wam się te filmiki o nieruchomościach. Wiem, że część z Was już po prostu ma dosyć tych filmików, ale duża część też tak chciałaby tutaj mieć jakiś apartament i część osób przygląda się tym moim przygodom tutaj hiszpańskim z nieruchomościami, więc no nagrywam, bo to wydaje mi się, że to jest jak gdyby ciekawy temat, taki przyszłościowy przede wszystkim na lata. To tyle w tym odcinku. Dzięki, że byliście ze mną. W przyszłym odcinku będziemy może coś innego robić jeszcze. Mam nadzieję, że się szybko skończą te remonty na pierwszym mieszkaniu, na drugim mieszkaniu. No i będę mógł się tam wprowadzać i robić jakieś różnego rodzaju patenty. No i Wam może właśnie coś pokażę.
No i oczywiście będzie też jakaś promocja tego apartamentu, jakby mogło i nie być dla widzów, czemu nie, 20% zniżki na tygodniowy pobyt w Hiszpanii. Gdybyście chcieli do tego nowego apartamentu, to zapraszam. Do tego apartamentu oczywiście też zapraszam. Ten też jest fajny, ten jest na 4 osoby, tamten będzie na 6 osób, więc nawet i w dwie rodziny można przyjechać i spokojnie, fajnie sobie mieszkać. Dwie łazienki, jak widzieliście, 3 sypialnie, jeszcze salon, jadalnia. Będzie naprawdę fajnie, więc zapraszam serdecznie, gdyby ktoś chciał wynająć na wakacje, czy też po wakacjach. Rezerwujcie się, link w opisie z cenami i z harmonogramem, jakie są jeszcze wolne terminy, więc tak to jest. Odzywajcie się. I teraz kończę ten już odcinek na poważnie i widzimy się w następnym. Na razie, hej.
It feels so good. Baby, it's understood. It feels so right, honey, to keep pushing into the night. Oh, it feels so good. Sensing our humanhood. We're invincible, baby. Last of our kind. This is Babylon. And we are the chosen one.